Test drugi wzmacniacza operacyjnego LM 358P. Układ zmontowano według podstawowej aplikacji wtórników emiterowych. Obciążenie to jeden głośnik 16 ohmów 8 W. Wzmocnienie napięciowe dobrano doświadczalnie i wynosi 46 kOhm na 5 kOhm to się równa 9,2 dodać 1 to się równa 10,2. Zastosowano dwa tranzystory NPN i dwa PNP połączone w dwóch zespołach równolegle o symbolach BD 135 i BD 136. Celem testu jest potwierdzenie przebiegu obciążenia, a w szczególności tak zwanego obcinania charakterystyki górnego lub dolnego napięcia. Zważywszy na znaczną impedancję głośnika, jest to dość trudne doświadczenie. Jak Państwu wstępnie przedstawiłem, może pokażę ten głośnik, ponieważ on ma dość znaczną impedancję 16 ohmów, w związku z tym trudno przy tak nikłym napięciu 12 V uzyskać na nim istotnego wzmocnienia. Celem testu, jak powiedziałem, jest sprawdzenie przebiegu. Pokażę Państwu przebieg, czyli oscylogram. Ten żółty to jest oscylogram na obciążeniu, czyli na głośniku. Państwo widzą, że lekko, delikatnie jest wzniesiony ponad stan zerowy napięcia, a generalnie bazuje na stanie minusowym. Odczytam może parametry. Częstotliwość 20, zatrzymam obraz, żeby nie było. Częstotliwość 20,19 Hz, czas narastania 8,8 milisekundy, czas opadania 38 milisekundy. Szerokość impulsu w plusie 38 milisekund. Przepraszam. Szerokość impulsu w plusie 19,58 milisekund. W minusie 6,92 milisekundy. Wypełnienie w plusie 73,9%. RMS 128,75 mV. Maksymalne 120 mV, amplituda 411,84 mV. To są stany odczytane z tablicy parametrów. Później je opiszę w klipie.
Sprawdzimy stan generatora AVT 1569. Parametry podstawowe częstotliwości się zgadzają, 20,20 Hz. Wypełnienie jest 51,3%. RMS 1,26 V, amplituda 3,64 V. To są stany podstawowe. Trochę posteruję. Tak jak powiedziałem, wzmocnienie jest natężenie prądu 5,3 mA. Pewno Państwo ten głos też słyszą. Nie jest to duży przy takim malutkim prądzie, ale wystarczający do tego, żeby udowodnić ten test. Tak jak powiedziałem, pokazuję teraz te dwa tranzystorki PNP i dwa NPN. Tak na wypadek dałem w grupach po dwa, gdyby w razie było jakieś zwarcie, żeby się nie przepaliły. MOSFETy są położone przy silniku, ponieważ na nich nie mogłem jednoznacznie dociec tego, dlaczego jeden z nich przewodził prąd, a drugi nie przewodził. I teraz jednoznacznie to ustaliłem, co jest przyczyną tego, że jeden tranzystor przewodzi, a drugi nie. Tak samo występuje to zjawisko podczas stosowania tranzystorów bipolarnych 135 i 136. Górny przebieg obciążenia dotyczy tranzystora BD 135. On nie przewodzi. Przewodzi tylko BD 136. Czyli z tego wynika, układ jest połączony standardowo. Pokażę Państwu, to jest standardowy wtórnik emiterowy.
Ci z Państwa, którzy znają się znacznie na pewno lepiej ode mnie na elektronice, mogą sobie ten schemat, ten montaż właściwie przeanalizować. To jest standardowy układ. Zasilanie symetryczne, tak jak już Państwu wcześniej pokazywałem, 40-watowy zasilacz symetryczny. Zbudowałem po to, aby wykonywać te doświadczenia. Nie po to one są wykonywane, aby ustalić parametry tego wzmacniacza operacyjnego, ponieważ one już przez doskonalszych elektroników ode mnie są idealnie przedstawiane w różnych katalogach. Chodzi o to, aby mógł za pomocą funkcji sinus lub impulsów prostokątnych lub trapezów zasilać silnik nowej generacji Brushless Hybrid Fast Rotation Motor No. 4. Właśnie ten. To jest silnik wymagający, aczkolwiek co do istoty, jak już wcześniej to ustaliłem i Państwu przedstawiłem, jest to dość nieskomplikowane urządzenie. I stosując tranzystory bipolarne, jednoznacznie udowodniłem, że wzmacniacz operacyjny w standardowej wersji podstawowej aplikacji nie wzmacnia obydwu kanałów, czyli wzmacnia tylko jedną grupę tranzystorów, bądź to MOSFETów, bądź to bipolarnych tranzystorów. I w tym tkwi problem. Także przedstawiłem Państwu, jak to wygląda, nawet dla osób, które niezbyt znają się na elektrotechnice. Widać, że oscylogram nie jest symetryczny obciążenia, a układ jest poprawnie zbudowany, poprawnie jest zmontowany i mimo to nie ma wzmocnienia. To oznacza, że będę musiał pomyśleć nad tym, jak ten problem rozwiązać, ponieważ już wcześniej udowodniłem, że silnik Brushless Hybrid Fast Rotation Motor No. 4 zasilany funkcją sinus Idealnie funkcjonuje nawet jedną funkcją sinus, a powinien być zasilany czterema, ale to jest trudno w tej chwili wykonać, ponieważ wymaga specjalistycznej wiedzy i specjalistycznych urządzeń. Jednak stan taki powoduje to, że wystarczy podać napięcie o jednej funkcji sinus i ta maszyna funkcjonuje idealnie, co zostało już wielokrotnie udowodnione. I ten problem dotyczący sterowania również będę musiał w jakiś sposób rozwiązać, aby napięciem z generatora sterować zespołem półprzewodników i innych urządzeń, które wytworzą, tak jak powiedziałem, funkcję zbliżoną do sinus bądź prostokątną lub trapez. Pokażę jeszcze to, że jest układ poprawnie zbudowany, idealnie funkcjonuje. Częstotliwości są przyporządkowane do siebie w sposób bardzo precyzyjny. Gdyby układ był niewłaściwie zbudowany, to tak idealnie by nie funkcjonował. Może ktoś z Państwa coś mi poradzi i napisze do mnie maila, jak ten problem rozwiązać. Dziękuję.